Mateusz Kaniowski i Denis Załęcki.
Siemano.
Siema stary, jak mnie nie było, to usłyszałem, że ty chcesz zostać najbardziej znienawidzonym człowiekiem, bo to dobrze monetyzujesz. Czy to prawda?
Może tak.
Czy może nie?
Czy może nie? Nie, myślę, że monetyzuję to przez to, że mnie nie lubią.
A tak serio? Zauważyłem, ba, nawet odniosłem wrażenie, jak się tak przygotowywałem do wywiadu z tobą, że ty robisz to teraz już naprawdę tak wykwintnie, specjalnie.
Tak, no udaje mi się to robić dobrze i, i jestem zadowolony.
No dobra, a na czym to polega, że doszło do takiej zmiany u ciebie?
Otw- otworzyłem się do ludzi.
Kiedyś się bardziej wściekałeś, tak. Teraz też widzę, że się wściekasz na konferencjach, ale...
To tylko tam, bo jakaś tam mała dziecię pruła, nie? To, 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 to pokazałem mu, gdzie jest jego miejsce, no to prawie mam, mamę wzywał, nie?
Dobrze, ale to monetyzowanie tego, a właściwie to twoje zachowanie, żeby dostać jak najwięcej hejtu. Co się zmieniło w Denisie Załęckim, że podjął takie decyzje życiowe?
Zależy jakie.
Wszystkie. Mam ci wymieniać?
Śmiało.
Naprawdę? No Denis, znając cię parę lat temu, spodziewam się, że Denis sprzed sześciu lat, jak go poznawałem, przekopałby Denisa z dzisiaj.
Śmiało. Może tak. Ale ten Denis sześciu lat temu nie dałby rady temu, co jest teraz.
<laughs> Umiejętnościami?
Wszystkim.
Czyli czym jeszcze oprócz umiejętności?
Wszystkim. Charakterem, teraz zawziętością, a szczególnie tym. Jak to się nazywa?
Zawzię...
Mściwością. Jestem bardzo mściwą osobą. Teraz bardziej, coraz bardziej. I ostatnio jedna osoba się bardzo o tym mocno przekonała.
Dobra. Chcesz o tym opowiadać? To po co o tym mówisz?
Nie, nie muszę.
Teraz nie mam co zrobić, muszę cię dopytać.
Po prostu bardzo mocno się tym przekonała i bardzo mocno teraz tego żałuję wszystkiego. Trwało to półtorej roku. Aż w końcu nadeszła kryska na matyska.
To się nawet nie muszę pytać, Denis sam leci.
<laughs> No jak? No.
Denis, wiesz, że ja nie mogę ci nie zadać pewnych pytań.
No pytaj, k***a, ja mam.
O co chodzi z Sandrą?
O nic nie chodzi. Nic.
Czy Sandra jest twoją dziewczyną?
Jest.
No to o co w tym chodzi?
No nic. Jestem, jestem otwartym człowiekiem.
Denis, nie wierzę w to. Wiesz dobrze, jakie zdjęcia latają po internecie.
No wiem, no i wiem, no.
Czy anonse, które też latają, są prawdziwe?
Nie wiem, no musisz tam zadzwonić i zapytać.
Ale ja nie chcę, stary. Gadaliśmy o tym, że ja nie chcę.
Nie, bo kurwa nie byś chciał. Zadzwonić sobie na as, anons i se...
A ty kiedyś musiałeś dzwonić? No to widzisz.
Nie, nie muszę.
Natomiast to jest ważne pytanie.
A niektórzy też nie muszą, a dzwonią.
A powiesz mi, czy to prawda?
<laughs> Z czym?
No z tymi anonsami i tak dalej.
Nie wiem, mordo. Nie wiem, o co chodzi, jakie anonse. Jakie anons?
Denis, powiem ci szczerze, że ludzie domyślają się, bądź nie domyślają, kombinują, ale mnie najbardziej dziwi w tym wszystkim to, bo ty mówisz, że ty dalej jesteś z Sandrą.
O co chodzi? <laughs> Jestem, no. No.
No to znając twój charakter sprzed lat, znając ciebie, jak rozmawialiśmy jeszcze zanim to wszystko było, bo nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś Denis organizował galę The War, które ja komentowałem, robiłem tam wywiady w klatce i tak dalej.
No.
No tutaj coś nie gra, stary.
Nie, wszystko grało, po prostu się zmieniło. Kiedyś dużo, dużo ukrywałem.
W sprawach takich, wiesz, prywatnych i tak dalej, ale w sumie teraz mówię, p***ane mam. Czas się pokazać, ja się niczego nie wstydzę.
I mamy uznać, że ty nie jesteś zazdrosny, kiedy twoja kobieta sypia z innymi mężczyznami?
Nie.
I normalnie ją kochasz?
Tak.
I będzie matką twoich dzieci, bo tak powiedziałeś na programie.
Mam dziecko.
No to wiem, ale tak coś takiego powie...
No i nie planuję. Nie planuję na razie dzieci.
Wydawało mi się, że tak powiedziałeś na programie, że kobieta, z którą planujesz dzieci.
A, z którą bym planował, także planuję z nią przyszłość, nie? A jakby nie chciała dziecko, no to będzie dziecko.
Czyli ty nie jesteś zazdrosny.
Nie, nie jestem zazdrosny. Jeśli jest coś za, wiesz, za moją zgodą czy coś, no to nie jestem zazdrosny. Jakby coś było nie za moją zgodą, to by było pach.
Kurde.
<laughs> Świruję, kobiet nie biję. Chyba że chcą. <laughs>
Nie wiem, co ci mam powiedzieć, Denis, bo powiem ci, że...
Ziomek, jak chcesz, to ci zaraz przyprowadzę tutaj panią seksuolog, to zaraz sobie może z nią porozmawiać na wywiadach.
A to ja mam z nią rozmawiać, czy ty?
Nie, ja nie muszę, ja nie mam problemów. To nie jest problem, ani to nie jest problem, ani żadne zaburzenie i możemy teraz się założyć o milion złotych w gotówce tu na wywiadzie i, za, i powiesz mi, czy to jest problem.
Czyli ty uważasz, że to nie jest problem?
I ona ci po, opowie, czy to jest problem. To, co teraz się dzieje.
Czyli ty pytałeś panią seksuolog i ona ci powiedziała, że to nie jest problem.
A to nie jest ważne, czy pytałem, czy nie pytałem, tylko możemy teraz się założyć, tak?
Znaczy nie, no skoro jesteś, jesteś pewny.
Możemy, możemy się założyć o milion złotych, bo jestem bardzo tego pewny.
No słuchaj, jeżeli ty jesteś pewny, no to po co mam się zakładać? Znaczy, że musiałeś pytać. Ale pamiętam...
Wiesz, co to są, wiesz, co to są kluby ze swingersami, czy nie? No i co?
Wiem, ale nie spodziewałbym się, że tobie to nie przeszkadza.
Poczekaj, i uważasz, że osoby, które chodzą do swingers klubu są jakieś gorsze albo mają zaburzenia?
Pamiętam.
Zapytam, zapytałem, ale no poczekaj.
Poczekaj, dobra, odpowiem ci, tylko najpierw ci odpowiem na to, co to.
Nie, nie, dawaj, ja chcę, żebyś teraz odpowiedział.
No.
No.
No myślę, że dużo osób by nie chciało do takich miejsc chodzić i że...
Ale nie, ja zapytałem, czy uważasz osoby, które chodzą do swingers klubów, że mają zaburzenia i są jakieś...
Stary, to jest bardzo filozoficzne pytanie, musiałbym pomyśleć na ten temat.
Nie, konkretne, konkretne.
Ja bym na przykład z kobietą, z którą bym był, nie poszedł do takiego miejsca, to na pewno, ale...
Ja to rozumiem, bo każdy, każdy jest inny, każdy jest inny.
Tak, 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 tak. Więc czy to jest zaburzenie?
Yy, a
Nie chcę też oceniać negatywnie wszystkich ludzi, wrzucać do jednego wora, ale ja znałem Denisa Załęckiego, zanim to wszystko się wydarzyło i byłbyś jedną z ostatnich osób.
nigdy, nigdy mi do łóżka nie zaglądałeś. Nigdy mi do łóżka nie zaglądałeś, nigdy nie wchodziłeś w sferę taką prywatną, nie? Tylko ro- rozmawialiśmy zawsze o innych rzeczach, nigdy o takich rzeczach, nie? Pytałeś się mnie kiedyś?
Nie, ale wiesz co, przypomina mi się jedna sytuacja,
No właśnie. To dawaj, dawaj śmiało.
ale akurat to broni cię w tej sytuacji. No. Z pięć lat temu był taki przypadek, że uderzaliśmy do jednej dziewczyny <laughs> i jak ona ci powiedziała, że akurat idzie ze mną gdzieś, to ty wtedy się pomyślałeś, a z Matim to spoko i pomachałeś.
Okej.
I powiem ci szczerze, że powiedziałeś wtedy, że spoko i ja wtedy pomyślałem, kurde, co jest, ale, ale to by trochę świadczyło o tym, że tak...
Kurwa, nie pamiętam takiej sytuacji, mordo. O ringową, o ringową ci moją chodziło jakoś?
No ja nie wiem.
A to, to, to ja... Z, mi, <laughs> a dobra, już wiem, a to nie, to ja nic na pewno nie chciałem i tak dalej. To są moje ringowe, ja tam o nie dbałem i tak dalej. Ale ja tam z żadną ringową nic, nic, nawet, nawet, nawet jakbym tam z nimi coś robił, to ja, ja byłem wolny i tak dalej.
Nie, no to bardzo dobrze. A ja też nie mówię, że nie, ja tylko...
Tylko mówię, że jak wiesz, że ty, że bezpiecznie i tak dalej, o to pewnie chodziło. Że ty jesteś normalnym gościem, więc wiesz, tak samo tutaj też jeden dziennikarz z jedną ringową wychodził i wiesz, się też mnie pytały, czy mogą i tak dalej. Ja mówię, słuchaj, no nie rób przypału, nie, bo to jest The War, ale to jest normalny chłop, spoko i wiesz, możesz iść, nie? Ja.
Ja nie mówię, że gdziekolwiek szliśmy, ja mówię, że po prostu była...
Ale co za sytuacja, co to ma do sytuacja do tego na przykład?
No to, że ty nie masz problemu z tym, żeby się dzielić.
Aha, ale co to było? Ale to była moja ringowa, ziomek. Mówimy o ringowych teraz, czy nie?
No dobra, nie, no nie będę mówił, bo ludziom będzie łatwiej wyszukać. Natomiast chodzi mi o to, że ty różne rzeczy.
No pięć lat temu The War tylko nas łączył i jedynie Bułgaria, ale w Bułgarii nic nie było. W Bułgarii nic nie było.
A coś robiłeś w Bułgarii?
No właśnie nie. Tylko byłem na imprezie, gdzie ja wróciłem zaraz z Bartkiem i tak do tego. Też było.
Szachta tam był?
No tak, no ze mną był, nie? W narożniku.
To ja nie pamiętam tego, że Szachta.
A widzisz, i Szpilka jeszcze był w narożniku też, pamiętasz? No.
No dobra, przejdźmy do następnych tematów. Bardzo tutaj mocno Denis Labryga pojechał w tym wywiadzie.
Więc nawet jeśli jak miałbym być zazdrosny o koleżankę?
No ale mi się wydaje, że to nie była tylko twoja koleżanka. Ale dobra, no już skończmy temat.
No w życiu, ziomek, co ty gada farmazony gadasz? To ci przyś... daj mi słowo honoru, że ja się z nią spotykałem, chociaż...
No dobra, dobra, olejmy ten temat, stary.
No nie, bo ty wymyślasz głupoty.
Nie, ale czemu głupoty? To nic złego, nic, słuchaj, są dużo gorsze rzeczy.
Bo to jest nieprawda, to, ale to... Ale nawet oczywiście, że to nie jest nic złego, jakby to była jakaś... Jak ja...
Dobra, bo nie chcę, żeby, właśnie nie chcę, żebyś, wiesz, na tego...
Co ty? To jest farmazon jakiś, kurwa.
W życiu, no co ty?
Wymyśla, to była pewnie jakaś moja ringowa albo jakaś koleżanka i, i puściłem go z nim i co to w ogóle ma wspólnego?
Twoja koleżanka.
Gdyby, gdyby to była wtedy Sandra albo kto, jakaś inna moja kobieta, to wtedy mógłbyś to przytoczyć.
Dobra, nie o to chodzi.
A to jest w ogóle jakaś inna sytuacja.
No dobra, wracając do Denisa Labrygi, no. To Denis się bardzo oburzył na twoje słowa odnośnie tego, że wczoraj jadł korniszonka. Ogórka z panią policjantką, bo przecież skąd on miał to wiedzieć? Powiem ci szczerze, no faktycznie, skąd chłopak miał o tym wiedzieć?
On już o tym wiedział na programie. Ale no ziomek, to ty, ty, ty naprawdę ty... Wie, kurwa, nie uwierzę ci, że, że ty myślisz, że on nie wiedział. On wiedział, ziomek, no to kurwa, jak on mógł o tym nie wiedzieć, to jest kurwa, wszystko, a nie będę mówił. Yy, on o tym dobrze wiedział. A później co robił kurwa w restauracji? Jak o tym wiedział? Z kim jadł? Prawdopodobnie.
A ja nie wiem, to...
No, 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 no.
Natomiast Denis bardzo mocno i bardzo wulgarnie wypowiada się.
Mordę, kurwa, jebać go, ja nie będę, nie będę z nim walczył nigdy w życiu za to, on, za to, za to co gada.
Właśnie on mówił podobne teksty. Nie, no Denis, teraz to przesadziłeś.
No nie, no nie będę z nim nigdy walczył, już nawet da, dasz mi dwa miliony.
A, a teraz, jak wszyscy chcą zobaczyć tą walkę?
I miał szansę, miał...
A nie chciałbyś legalnie móc się z nim pobić?
Nie, ja, ja mu nie, nielegalnie się z nim pobiję. A mu nie dam mu zarobić. Ja mam się z kim bić. Mogę się bić teraz z Tazy, mogę mu napierdolić. Może go trochę wyprostuję, te dziesięć zero mu zmienię. Ale Labrygę to mam w...
Denis, szokujesz mnie ogólnie.
Ziomek, życie trzeba się bawić, nie można się ukrywać. <laughs> Nie? No. No tak.
No dobrze. A denerwuje cię, jak właśnie ludzie ci tak zarzucają i gadają takie rzeczy?
No ale nikt mi nigdy nie zarzucał nic na żywo. Tutaj pod kamerami to się nie liczy. Jakieś małe p... robią takie, takie gadki, to gadają, a przechodzili obok mnie, to tylko Denis, mogę z tobą zdjęcie, a później ten i z rozbitym baniakiem, co grał w drodze bez powrotu, idzie i się k***ruje tam na kamerze. No człowieka przechodzi obok mnie, to k***, Denis, Denis, mogę zdjęcie? No to co to jest, k***a, człowieku? Teraz nagrywamy wywiad, zajebiście jest, a teraz idziesz na panel i mówisz, ty, a to twoja dziewczyna to jest taka, ja mówię, a ja do ciebie, to czemu mi tego nie powiedziałeś wcześniej na przykład? No tak to wygląda.
No dobrze, panie i panowie.
Dziękować.
Denis Załęcki, bardzo dziękuję.
Dziękować.